2,5-kilometrowy odcinek Jaworzyńskiej ma być remontowany do maja 2017 roku. Jarosław Rabczenko, kandydat na prezydenta, uważa, że 4 lata na tak krótki odcinek to zdecydowanie za długo i składa deklarację.
Że jeżeli 30 listopada uda mi się wygrać te wybory prezydenckie, a jestem dobrej myśli, to podpisana z wykonawcą umowa dopuszcza możliwość zredukowania czasu trwania wykonywania tego remontu. Dokładnie jest to podpunkt G, gdzie możemy sięgnąć do tego zapisu. Jeżeli udałoby się te wybory wygrać, po prostu skrócić termin wykonania tego remontu. Tak jak wspomniałem, żeby on nie był tak uciążliwy dla mieszkańców.
Taka inwestycja, jak zresztą każda, to koszty. Jarosław Rabczenko zapewnia, że na szybszy remont Jaworzyńskiej pieniądze się znajdą.
Ja uważam, że dzisiaj Jaworzyńska po pierwsze jest jedną z głównych arterii miejskich i wyłączenie jej na 4 lata z ruchu, a przynajmniej duże utrudnienia na tym odcinku, też generują poważne koszty. Pamiętajmy o przedsiębiorcach, którzy albo zmniejszyli skalę swojej działalności, albo zrezygnowali tak naprawdę z prowadzenia działalności przy ulicy Jaworzyńskiej. I to są też koszta, o których nie mówi się wprost, ale które dotykają przede wszystkim nas jako mieszkańców. Legnica to miasto z 400-milionowym budżetem. Ja jestem przekonany, że rezerwę akurat na ulicę Jaworzyńską jesteśmy spokojnie w stanie za moment znaleźć.
Jeśli można zrobić remont szybciej i są na to środki, to dlaczego obecny prezydent zgodził się na tak długi remont?
Myślę, że to jest mimo wszystko pytanie do urzędującego pana prezydenta. Natomiast ja to pytanie też zadawałem gdzieś tam wielokrotnie, nawet na debatach. I odpowiedź zawsze była taka, że czas realizacji modernizacji ulicy Jaworzyńskiej jest podyktowany względami technologicznymi. Ale tak jak mówię, rozmawiałem wprost z przedstawicielami firm wykonawczych, które mówią, że jest to bzdura, że nie ma potrzeby, aby 4 lata remontować ten odcinek. Ja przypomnę, że droga ekspresowa z Nowej Soli do Legnicy to jest odcinek chyba około 80 km, często w szczerym polu, również zakończy się w przeciągu 4 lat, tylko tam budujemy drogę od podstaw, a tu modernizujemy 2,5 km, a nie 80 km istniejącej drogi, prawda? Więc ta argumentacja techniczna jakby kompletnie do mnie nie trafia. Ja myślę, że jest to trochę podyktowane tak naprawdę brakiem pomysłu na te inwestycje. A jak wspomniałem, dla mnie oprócz tego, że pokazujemy ważne pomysły na miasto, ważne inwestycje, niezwykle istotne, równie ważne jest to, w jaki sposób się je realizuje.
Jarosław Rabczenko twierdzi, że remont ulicy Jaworzyńskiej mógłby skończyć się najpóźniej do 2016 roku.